Funkcjonariusze podejmują desperackie próby
Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield Hardline. No cóż, wiem, że po raz kolejny, ale tak jak mówiłem ostatnio na filmiku Tarnosia, w którym e, nagraliśmy taki podwójny komentarz e, do jednego z gameplay, które razem graliśmy w helikopterze, to słuchajcie, zaczynam traktować i chyba traktuję generalnie Hardline'a jak e, Call of Duty. A więc spora rzeźnia, mniej trzeba główkować, mniej maszyn, dużo gry piechotą, dlatego też chyba tak mnie wciągnęło. Wiadomo, że odblokowywanie tych kolejnych rzeczy to może nie do końca jest przyjemność, ale też właśnie sprawia, że coś nowego, że w jakiś sposób mnie to wciąga i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to proste, bo chociażby już w tej chwili mam odblokowane oprócz, oprócz właśnie tego naszego knockouta, którego szczerze mówiąc nie polecam, to mam odblokowane F M G dziewięć na klasie technika i zrobię oczywiście z tego materiał z tejże broni i wypowiem się na, na jej temat w innym materiale. A tutaj po prostu dążyłem jako ten nasz cholerny szturmowiec do odblokowania Double Barrel, czyli tej naszej kochanej dwururki shotguna, no, który niektórzy twierdzą, że jest bardzo dobry i najlepszy w klasie właśnie tych shotgunów, ale to się okaże, gdy tylko odblokuję i zobaczę, jak się nim gra. Jeżeli chodzi o klasę szturmowca, to troszkę moja opinia na temat szturmowca się zmieniła z momentem odblokowywania pewnych rzeczy, pewnych setupów. Setup, którego tutaj używam, to jest S A pięćdziesiąt osiem O S W, czyli karabinek, krótsza wersja fala, z tego co się orientuję. I jest to karabinek, który, no, muszę przyznać, że jest jednym z dwóch, które dają radę w przypadku klasy technika. Kolejnym jest oczywiście Scar, a tutaj akurat ten S A pięćdziesiąt osiem mam wyposażone w ciężką lufę, tłum, do tego e, celownik holograficzny razy jeden, e, krótki chwyt, a także mm, laser. I pomimo większego recoilu niż jest to w przypadku oczywiście tych takich typowych karabinków szturmowych z klasy chociażby operatora, to idzie ogarnąć akurat ten recoil w tej broni, a także w Skarze. I można pograć całkiem niezłe meczyki. Muszę wam powiedzieć, że ten damage jest na tyle spory, a więc trzy cztery kule wystarczają na to, żeby zgarnąć przeciwnika i na bliski kontakt, gdzie nie musimy aż tak bardzo martwić się o ten nasz recoil, E, często wygrywam po prostu pojedynki z klasą szturmowca, e, przepraszam, z klasą operatora, który no już do mnie pędzi, już chce mieć, chce mnie udupić, ale dziwi się, e, gdy moje S A pięćdziesiąt osiem O S W zgarnia go dużo szybciej. Tak więc polecam oczywiście tego, e, setupu. Do tego setupu powiem wam tak, bardzo sprawdza się po pierwsze tarcza, amunicja. Yy, nie bardzo sprawdza nam się to C cztery, które tak kochałem w przypadku i kocham w przypadku Battlefield trzy, Battlefield cztery. Nie ma tutaj takiego modelu zniszczenia, jak było to w tych wcześniejszych części Battlefielda i nie ma sensu po prostu używania, szczerze mówiąc, na piechotę tego setupu, gdyż jeżeli nawet ktoś się skitra, chociażby w tej budce, stróżówce, którą mam po lewej swojej stronie, to i tak i tak nie jesteśmy w stanie tego rozpieprzyć. Tak więc, no nie jest to zbyt fajne, mm, ale no dobra, możemy oczywiście to w jakiś sposób odżałować. Co jest dosyć istotną rzeczą, to w przypadku właśnie posiadania tej tarczy lepiej jest, gdy mamy ją na plecach niż przed sobą. To jest trochę dziwne, ale tak jest. Yy, ona osłania nam plecy i kiedy mamy i gramy przede wszystkim T D M i mamy te posrane respy, to ona dosyć często mm, utrudnia sprawę przeciwnikowi, żeby nas udupić. Ja wielokrotnie, gdy biegłem za kolesiem, e, który miał tarczę na plecach, zastanawiałem się, słuchajcie, to jest, to jest moment, ale człowiek się zastanawia, co ja mam robić. Bo przecież nie będę mu strzelał jak debil w plecy, w, gdzie ma założoną tarczę, e, i gdzie stracę te dwadzieścia jeden pestek i ten koleś się odwróci i mnie zabije, ale też sobie wtedy człowiek myśli, no dobra, to zacznę strzelać w nogi, trzeba przede wszystkim przymierzyć, zacznę strzelać w nogi. Z tym, że strzelając w nogi mamy niższy damage. E, tak więc, e, no, trzeba to w jakiś sposób, e, ogarnąć i najlepiej, wiadomo, zajść w tym momencie przeciwnika jakoś od boku lub też od frontu. Tak więc, e, no, ta tarcza w pewnych momentach jest O P, słuchajcie, ona ma takie właściwości O P, gdy ma się ją na plecach. Kiedy oczywiście mamy ją przed sobą, to ona za bardzo może i się nie sprawdza. Eee, jest tak, że niby wytrzymuje ona, mm, także, mm, obrażenia te wybuchowe. Jeżeli ktoś nam podrzuci granat, to powinniśmy się nią zasłonić i wtedy, e, delikatnie powinna nas osłonić. Nie do końca tak jest. Szczerze mówiąc, przyjąłem już kilka granatów, e, przed siebie i nigdy, e, jeszcze, że tak powiem, nie uchroniła mnie przed zgonem.
E, do tego jest ona dosyć stosunkowo słaba, jeżeli chodzi o shotguny, o snajperki, więc jeżeli ktoś wypakuje w was trzy razy z shotguna, to ta tarcza po prostu ulega zniszczeniu. Jeżeli ktoś wypakuje do was tyle samo ze snajperki, ulega zniszczeniu. Tak więc możecie się zdziwić okropnie, gdy trzymacie ją przed sobą, a tutaj nagle giniecie. Ja miałem nawet takie sytuacje, że koleś podbiegł, nie wiem którego, nie pamiętam którego z pistoletów on używał, może używał tego pistoletu typu shotgun, taki Jury, on się nazywa Jury, i a, załatwił mnie dwoma strzałami, tak więc było to troszkę dziwne. Ale tutaj widzicie, że e, próbowałem w jakiś sposób się usłonić, uchronić przed zgonem. Wykorzystałem ją w miarę dobrze, aczkolwiek troszkę, troszkę zabrakło mi szczęścia. E, w setupie tym oczywiście bardzo dobrze używać jest tak zwanego łysego orła. <laughs> Dokładnie, nie przesłyszeliście się, łysy orzeł to jest ten Bald Eagle, który jest dostępny w klasie szturmowca. Odblokowujemy odpowiednie zadanie i dostajemy w nagrodę właśnie coś a la Desert Eagle. On dokładnie tak samo wygląda, ale nazywa się tutaj Bald Eagle, łysy orzeł. Nie wiem dlaczego akurat tak. Hmm. A może dlatego, że wygląda trochę łyso. W każdym razie Bald Eagle jest bardzo dobry. Jest bardzo dobry, ściąga dwoma strzałami przeciwnika na bliski kontakt. On zadaje mniej więcej te same obrażenia co Magnum, które jest dostępne w klasie mm, technika. I akurat w przypadku Magnum na przykład często e, zdarza mi się grać jak snajper, po prostu używać e, tego Magnum jak, jak snajperki i za pomocą, znaczy może snajperki półautomatycznej, bo za pomocą dwóch, trzech strzałów z dużych odległości jestem w stanie zgarnąć przeciwnika. I dokładnie tak samo jest w przypadku e, Łysego Orła, z tym, że trzeba odblokować sobie jakiś celownik, ponieważ ten mechaniczny jest dosyć niewygodny w użytkowaniu. Tak więc słuchajcie, no przekonuję się cały czas do, do y, tych, tej klasy szturmowca. Nawet powiedziałbym, że na niektórych mapach on jest y, spoko, naprawdę spoko. Na mapie dzielnica sprawdza mi się także świetnie. Zazwyczaj na tych mapach no tak nieciekawie mi się grało. A teraz ten wynik trzydzieści siedem do jedenastu to na przykład to jest taki wynik dla mnie, powiedziałbym, że fajny, optymalny, nawet lepsze oczywiście się zdarzały. Tak więc kurczę, zobaczycie może nawet filmik, nie wiem, nie nagrałem go chyba za pomocą nagrywarki, e, tylko za pomocą właśnie e, tej nagrywarki konsolowej, jeżeli tak to można nazwać, z P S cztery, tak więc on nie będzie, jeżeli wrzucę go nawet, to on nie będzie w sześćdziesięciu, a będzie w trzydziestu klatkach, ale mam nadzieję, że nie będzie to wam w żaden sposób e, przeszkadzało. Tak więc no zobaczcie, no świetnie po prostu się sprawdza. Jeszcze do tego e, jeden duży plus ma mm, ta klasa.
że te atuty, które się dostaje, one pomagają, a więc mamy szybsze przygotowanie broni, mamy szybsze podniesienie i tak dalej, i tak dalej. On, i te, te atuty zaczynają działać jak właśnie w Call of Duty. Tak więc e, wiem, że początkowo troszkę narzekałem na tą klasę, ale e, no mówię, z czasem ta opinia może się troszkę zmieniać. Co prawda i tak uważam, że jest to chyba najsłabsza klasa. Ona najmniej oferuje z tych wszystkich dostępnych. Te shotguny, szczerze mówiąc, które są dostępne w tejże klasie, one, jak dla mnie, one w ogóle się nie sprawdzają. Mam nadzieję, że właśnie ta dwururka, ona będzie dużo, dużo lepsza. Ale to wyjdzie oczywiście w praniu. Jeszcze tylko taka mała rada, jeżeli chodzi o tą mapę. Mapa Odpływ jest chyba jedną z najbardziej popieprzonych map, jeżeli chodzi o respy. I tutaj, jak widzicie, ja cały czas poruszam się plażą, to w lewą, to w prawą stronę. E, dokładnie tutaj najwięcej akcji się dzieje i oczywiście śmigam samą krawędzią mapy, jak tylko mogę. I często łapię po prostu przeciwników respiących się. Jest to troszkę oczywiście hamuwa, ale trzeba to w jakiś sposób wykorzystać, bo właśnie tak jak mówię, nieraz wykorzystają to przeciwnicy i będzie dupa. Dokładnie oni tak samo mogą zrobić z nami. E, tak więc widzicie, że całkiem nieźle mi poszło akurat tą bronią. E, będą oczywiście jeszcze kolejne filmiki z nowych to odblokowanych broni e, i wtedy wypowiem się też na ich temat. Tak więc taki setup jak najbardziej się sprawdza. Polecam także Skara w tym setupie. No i można dobre wyniki trzepać. Tak więc trzymajcie się, ludziska, i do zobaczyska. Na razie.